Cześć kochani, witam Was serdecznie. Myślałam, że to będzie fajnie wyglądało, ale chyba jednak trochę nie za bardzo. Chciałam być taka, wiecie, modna, kupiłam sobie taką gumeczkę w, w H and M-ie, ale chyba, chyba, chyba to schowam pod spód, żeby mi tak te uszy nie dyndały. Może to fajnie wyglądało pod kucyk, tak z tyłu, z boku. Dobra, nieważne, chodźcie bliżej. <laughs> Dzień dobry, mam dzisiaj dla Was e, pierwsze wrażenie, test na żywo dwóch nowości, które pokazywałam Wam e, pewnie przedwczoraj. Mianowicie e, cień marki NARS, który jest mega wyjątkowy i myślę, że warto nałożyć go solo na powiekę i zobaczyć, e, ile z niego można wyciągnąć. Oraz mam korektor marki I T Cosmetics Bye Bye Under Eye, tą wersję rozświetlającą, e, więc to dzisiaj są, że tak powiem, główni bohaterowie odcinka. Także e, mam na sobie pielęgnację, nic makijażu zero i stwierdziłam, że mm, nałożę ten korektor solo, żeby zobaczyć, jaką on ma moc, bo kiedy już miałabym podkład na sobie, no to wiadomo, już mm, nie byłoby tego aż tak mocno widać. E, zawsze nakładam pierw bazę, podkład, później korektor, ale dzisiaj zrobimy na odwrót. Więc e, już Wam pokazuję, jak produkt wygląda. osiem odcieni z tego co kojarzę, dwadzieścia cztery funty cena regularna, osiem mililitrów pojemności i jest jeszcze wersja czarna, to taka, że tak powiem, podstawowa, ta jest bardziej rozświetlająca, ale widziałam opinię, że dużo osób mówi, że one się różnią jedynie delikatnym wykończeniem, w sensie, że ten jest faktycznie mocniej glow, trochę więcej emolientów, że ma w sobie najprawdopodobniej. Tutaj jest zabezpieczenie, także sobie to już otwieram. Także zobaczymy. Jestem mega, mega ciekawa. Ja lubię lekko kryjące podkłady, średnio kryjące, ale korektor lubię, kiedy ma mocniejsze krycie, więc zobaczymy, ile... Co mi się z tym telefonem dzieje? Szaleje, wariactwo jakieś. Także dajcie znać, czy używałyście, jakie są Wasze wrażenia. Myślałam też o kremie C C, żeby zrobić taki film właśnie i z kremem C C, i z korektorem, ale e, nawet te light odcienie najjaśniejsze po chwili oksydują na ręce i wcale nie są takie blade, więc, e, więc słabo. Także bardzo proste opakowanie, szkoda, że nie z jakąś pompeczką, ale, um, no ale okej. Także dosyć tubka jest duża. Produkt jest, um, jest gęsty, trzeba tutaj troszkę mocniej docisnąć. Zobaczymy, czy taka ilość mi wystarczy. Ja mam odcień light i on jest taki dosyć beżowy, neutralny. I może chodźcie odrobinę bliżej i zobaczmy, um, czy on sobie poradzi. Wczoraj sobie robiłam peeling, właśnie ten, ten, te kwasy z The Ordinary, także moja skóra jest gładka, mięciutka i po prostu e, no, muszę wrócić do tego kosmetyku.
Aparat to różnie oddaje, zależy jak pada światło. Ja tutaj mam takie delikatne właśnie plamy na skórze i to jest na pewno też trochę od słońca, trochę od tarczycy, bo endokrynolog mi powiedział, że tak, to są plamy od tarczycy. Eee, I one są takie migrujące, raz są większe, raz są mniejsze, nie ma znaczenia za bardzo co używam, czy czego nie używam. Po prostu tak mi wyskakuje, bo i Pepta Bright, witamina C, różne rzeczy średnio pomagają. Więc dobra, zbiorę może to, co tutaj sobie wyjęłam na palce. Produkt jest bardzo, bardzo gęsty, taki tłusty, treściwy. Eee, nie jest, że tak powiem, lepki, ale czuć, że tutaj jest coś takiego mocno właśnie leżącego, coś gęstego. I w konsystencji przypomina mi jakby rzadszą wersję korektora marki Glossier. Glossier ja bardzo, bardzo lubię. E, on ma mocne krycie, ładny kolor, ja mam odcień zero jeden, jak znajdę dziś filmik, w którym go testowałam, to wam podlinkuję w opisie na dole. Ale już może będę po prostu sobie nakładała i zobaczymy, czy on tutaj coś zrobi. Nie mam jakichś dużych yy, zasinień pod oczami, bo nawet w miarę się yy, wyspałam, ale jestem ciekawa, what, jak on będzie wyglądał. Także palcem. Myślę, że takie gęste produkty, takie gęste korektory najlepiej właśnie nakładać e, palcami, bo e, gąbka może nam dużo produktu zjeść. No. E, dużo produktu zjeść, a pędzlem po prostu można sobie smugi zrobić. Ja szukam takiego idealnego, dużego... Ja mam ten taki, ja mam podobny pędzelek w salonie, ale czekajcie, zdejmę to tutaj. E, mam taki pędzelek w salonie, ale muszę go sobie przewieźć do domu, bo lubię właśnie takie gęste korektory, takie mocno kryjące. Pierw, że tak powiem, wcisnąć palcem, a później doklepać sobie mm, właśnie syntetycznym pędzlem, także czy ja coś muszę mówić? To krycie jest jak Photoshop. Wow! Myślę, że zajebisty ten korektor będzie mm, pod e, cienie mineralne z Lily Lolo, bo ja właśnie lubię tak zrobić, że daję sobie mocniej kryją. Kocham, kocham, kocham! Mm, zajebiste. E, mocniej kryjący korektor pod oczy i tylko właśnie delikatny puder mineralny na całą twarz. Patrzcie, w ogóle niewielka ilość idzie daleko. Ja lubię właśnie korektor przyciągnąć aż tu pod nos, w sensie na nos, z boku na płatki, z tego względu, że ja zawsze oświetlam tą całą okolicę. Nie daję bardzo jasnych korektorów, więc to się jakoś mocno nie odcina, ładnie się wtapia i powiem Wam, że wygląda to przepięknie. Krycie ma naprawdę e, duże. Ktoś dziś powiedział, że to zakrywa podobno nawet, e, e, nawet tatuaże, więc jakby to zrobić? Ręki mi brakuje. Trochę tu, trochę tu, nie, za mało. Czekajcie, dobra, zobaczmy faktycznie, jakie to ma krycie. Także niewielka, niewielka, Może linie gdzieś prześwitują spod spodu, ale powiem Wam, że to jest naprawdę, to jest mocne krycie. To jest mocne krycie i fajna formuła. Wow, mega mi się podoba. Jestem ciekawa, jak będzie w ciągu, e, w ciągu dnia. Mm, on też jest właśnie, czekajcie, tutaj producent mówi, mm, wodoodporny, wodoodporny, nawilżający. Gdzieś to tu było, gdzie to ja widziałam tę informację? A jest, wodoodporny, nawilżający, pełnokryjący. No, no powiem Wam, że jest, jest moc. Jest moc. E, zaraz do Was wrócę, zrobię tylko miniaturkę. Ale mam wrażenie, mam wrażenie, że on odrobinę ciemnieje. E, tylko na, na rękach, nie na twarzy. Na twarzy nic się nie dzieje, ale właśnie kiedyś mnie doedukowałyście, że e, mamy inne P H właśnie na rękach, inne P H mamy na, na buzi, więc produkty, które czasem oksydują na dłoni, no, oksydowały na, e, na twarzy, właśnie przez to P H, przez tą różnicę. Ale jest wow! No sami przyznajcie. Zrobiłam zdjęcie, odrobinę Was oddalę. Nie wiem, z dwie trzy minuty produkt mam na buzi i może gdzieś minimalnie mi się tutaj zebrał pod oczami, ale dla mnie to nie jest problem, wystarczy doklepać paluchem. Jest dalej taki plastyczny, miękki, nie zastyga, co mnie e, osobiście cieszy. I powiem Wam, że jestem ciekawa, jak on tutaj mi się sprawdzi e, na twarzy. Odrobinę sobie, dosłownie odrobinę biorę na palca i tak punktowo go rozłożę. No, czuję, że to będzie miłość. Czuję, że to będzie miłość, bo jeśli <laughs> będzie trwały i taki... Mm, może wiecie co? Nałożę go tak, jakbym go nałożyła pod korektor mineralny, czyli właśnie punktowo odrobinkę, dosłownie widzicie, praktycznie no, minimalna ilość produktu. Nie ciemnieje, na skórze nie ciemnieje, to, to na pewno, bo ja właśnie w ten sposób lubię nakładać korektor pod oczy i tam, gdzie potrzebuję, że tak powiem, jeszcze się wyrównać na buzi pod podkłady mineralne. I powiem Wam, że on kryje przepięknie, przepiękną skórę. Oczywiście to jest aparat, który nagrywa w H D i on zawsze tak rozmiękcza skórę, ale przybliżę się Wam zaraz, żebyście zobaczyli, jak to wszystko ładnie wygląda. Minimalnie mi spod spodu te rzeczy prześwitują, ale tu już myślę, że podkład mineralny by mi to dokrył, że tak powiem. Dalej jest glow, ale też mam olejek pod spodem. Nie mam nic na czole, także zobaczcie. Pięknie, pięknie, naprawdę wow, jestem absolutnie zachwycona. Po tych wszystkich e, korektorach właśnie takich zastygających, po Tarte, po Born This Way, po Revolution, po wszystkim właśnie takim suchym i tępym, Coś takiego to jest naprawdę taka ulga dla skóry, mam wrażenie, bo tak samo jak pomadki takie matowe, zastygające, ładnie wyglądają na dziewczynach, które mają y, takie duże usta, pełne usta, usta z wypełniaczami, to jest takie, wiecie, gładkie, żadnej linii nie ma, bo mm, jeśli już mam jakieś właśnie mm, takie, wiecie, no ewidentnie, że tak powiem, podkreśloną strukturę skóry, kiedy te usta nie są jakieś takie, mam dzisiaj mega ciemne usta, nie są takie mega gładkie, to wszystko na tych ustach mam wrażenie, że siada. Tak samo na twarzy, jeśli ta skóra nie jest zadbana, nie jest naprawdę mocno nawilżona, odżywiona, wygładzona po peelingach, no to takie zastygające rzeczy źle będą wyglądały. Choćbyście nie wiem co robiły. A tu świeżość, lekkość. Moja skóra nie jest w złym stanie, bo tak mówię, wczoraj jeszcze robiłam peeling e, mocny, ale chodźcie trochę bliżej, opatrzcie. Mega, mega, mega. W aparacie mam wrażenie, że trochę mi tutaj z tej strony niby prześwituje, ale na żywo tego nie widzę. Ślicznie skóra wygląda. Już mi prawie cały samopalacz poschodził. O, tu jest ta plama. A tutaj mam wrażenie, że jej praktycznie w ogóle nie widać. Popatrzcie, nic na czole nie mam. Mówię, na czoło nie mam potrzeby nawet dawania większej ilości, nie wiem, korektora czy podkładu, bo czoło z reguły jest najbardziej gładkie. Bardziej się skupiam tutaj, że tak powiem, przy nosie, przy ustach i tutaj przy żuchwie, gdzie mam te swoje problemy e, trzeciego świata, ale no zobaczcie, że tak się e, jaram, ale po prostu mi się to bardzo podoba, więc ja bym tylko chciała, żeby to się utrzymało przez cały dzień. Nie mam absolutnie potrzeby dokładania drugiej e, warstwy, bo myślę, że dwie warstwy w produktach takich bardziej gęstych e, mogą zacząć się ważyć właśnie i nie wyglądały aż tak dobrze, więc pozwólcie, że sobie nałożę na drugą stronę. Wykończę swój makijaż, no bo tutaj dzisiaj gwiazdą odcinka um, myślę, że raczej będzie ten korektor, ale nałożymy sobie jeszcze ten cień z Narsa, żeby Wam pokazać, żeby sprawdzić właśnie, jak on będzie wyglądał, bo po kilku godzinach też do Was wrócę, jest godzina e, dziewiąta pięćdziesiąt, także cały dzień noszenia przed nami, ale powiem Wam, że jest, jest, jest mega, bardzo mi się podoba. Skończyłam <laughs> makijaż, to znaczy <clears throat> jeszcze oczy, ale szybko Wam powiem, czego użyłam. E, więc tak, podkład Bell Illumi w odcieniu zero dwa. Bardzo ładnie się te produkty ze sobą e, wtopiły. Za chwilę powiem Wam, co mi się tu na szyi stało. Moment. E, na całej twarzy pod oczami M A C Next to Nothing w odcieniu medium. Wiadomo. E, na całej twarzy mam dzisiaj tylko i wyłącznie bronzer Hoola Light, tak wygląda. I powiem Wam, że on niby jest jasny, ale jednak tak solo, to on jednak dla mnie trochę wpada w ciepłe tony. To nie jest to samo, co się dzieje tutaj. Nie jest zły, bo jest tak na szybko, na co dzień fajny, bo nie można sobie plamy tym kolorem zrobić, a dzisiaj go też specjalnie nakładałam takim dużym, puchatym pędzlem, żeby po prostu szybciej produkt nałożyć. Na policzkach mam róż z The Balm, bo chciałam go zobaczyć, jak wygląda na buzi, kiedy jest, że tak powiem, solo, do takiego gołego makijażu. I to jest ten odcień Swiss Doll, czyli taki typowy po prostu, nie wiem, to aparat oddal, to jest dla mnie koral. Kor-, koral z pomarańczem i on jest taki matowo-satynowy, odrobinę. I na policzkach e, rozświetlacz e, trochę zapomniany Sephora, to jest ten złoty numerek zero jeden. Mm, tak to wygląda. Znaczy wygląda subtelniej, ale no aparat trochę go podbija. I chciałam sobie tak, wiecie, trochę tutaj przyciągnąć w dół bronzer, bo tak lubię w to miejsce dawać. I ten sam pędzel, który nakładałam róż yy, i bronzer, zrobiłam tak. Więc e, <laughs> mam też e, nowy trend. Róż na, e, na karku. Można? Można. E, na brwiach mam oczywiście Eylure, e, odcień medium, ta paletka, nie wiem, czy one są jeszcze dostępne, pewnie gdzieś w internetach są. I skończyłam kredkę z Benefitu, więc e, zaczęłam używać M A C Stud. Niestety to jest... E, Pani powiedziała mi, że to jest ta sama wersja, która była wcześniej, ale wcześniej te opakowania nie były, że tak powiem, dwustronne. Od kiedy zmienili na e, właśnie tą formę, to ja mam wrażenie, że też coś zmienili z tą kredką. Nie jest zła, ale mam e, bardzo dużo tutaj, mam jeszcze jedną całą sztukę pełnowymiarową opakowania, więc przez najbliższy pewnie rok lub do końca tego roku przynajmniej będę te kredki męczyła, no ale okej. Okay. I na ustach mam tą e, miniaturkę z Marca Jacobsa, to jest pomadka kremowa, w wykończeniu kremowym, bardzo ładny odcień, taki na co dzień. Sugar High, taki tytek mały. Mam cały taki zestaw, konturówka, pomadka i błyszczyki, wszystkie są piękne osobno, a razem to już w ogóle, więc tak to wygląda. No i przejdźmy jeszcze teraz do... Aha, jeszcze spryskałam całość e, mgiełką z Maka, to jest matujący Fix Plus, którego ja Wam osobiście nie polecam. E, nie uważam, żeby mm, dawał matowe wykończenie naszemu e, właśnie makijażowi, tak to się odmienia. Nie daje matowego wykończenia, nie pachnie tak ładnie. Tutaj zawsze trzeba to porządnie wymieszać, bo tutaj w środku jest jakiś, nie wiem, jakiś puder czy coś takiego, co niby ma nas trochę matowić, e, ale zużyć zużyję, ale drugi raz e, nie kupię. Myślałam, że to będzie może zamiennik dla e, The Sleek z Urban Decay. Niestety, czy niestety, niestety król jest tylko jeden. E, Jeśli M A C Fix Plus to tradycyjna tam mgiełka, nie ta matująca. No i e, tyle. I właśnie po spryskaniu zawsze tym e, produktem jest lekki mat jakby na skórze. E, trochę to glow się, że tak powiem, uspokaja, ale mm, Taki, tak, taki sobie ten produkt. Dobra, przejdźmy do e, Narsa. E, on mi trochę, że tak powiem, w sklepie w Spence and Kay przypominał ten e, pojedynczy cień z Maca. To jest P for Pink, czyli absolutnie cudowny. E, podobny, że tak powiem, w temacie e, cień, ale nie swatchowałam ich koło siebie, więc już to sprawdzimy, czy tak jest naprawdę, czy to tylko tak mi się wydawało. Bo ten P for Pink to chyba była tylko świąteczna kolekcja limitka, tego już chyba nie można e, kupić, ale w Macu jest też chyba większe opakowanie, tak mi się wydaje, a nie też jeden gram, ale to jest bardzo, bardzo wydajne, więc zobaczmy koło siebie. No nie, jakby podobna, podobny pomysł, że tak powiem, ale kolory się od siebie zdecydowanie różnią. Może Wam zrobię swatche. On pod pewnym kątem wydaje się wręcz jak takie stare oliwkowe zielone złoto. Zależy, jak światło pada. Ja dzisiaj oczywiście nagrywam w dziennym świetle, ale to jest cudowny produkt. Ja kiedy nie mam, ja mam na oczach tylko odrobinę korektora i puder z Maca i kiedy właśnie e, używałam tylko solo tego cienia, to on mi robił cały makijaż, bo on pod każdym kątem wyglądał inaczej. Uważam, że jest mega wyjątkowy, jest przepiękny. Pluję sobie w brodę, że nie kupiłam więcej cieni z tej świątecznej kolekcji. Mówię, on jest trochę właśnie różowy, trochę jak takie stare zielone złoto. Ma też srebrne drobinki, więc jest absolutnie piękny. Więc jeśli kiedyś wróci P for Pink, to bierzcie w ciemno, naprawdę wow. No i tutaj mamy Narsa, czyli taki właśnie, mówię, zależy jak światło pada. O, to jest e, właśnie taki, baza jest szara, bardzo taka płaska, bo kiedy pod kątem patrzymy właśnie na cień, to widzimy jakby szarość, a e, jest trochę właśnie fioletu, trochę lilii, trochę różu i e, też pod kątem właśnie tak, takie stare e, złoto, nie wiem, stara biżuteria, więc odrobinę na palca. Tutaj znowu jest to samo, pigment jest po prostu wow. No i zróbmy sobie swatche kolor przy kolorze. No i są inne, ale że powiem, zamysł jest ten sam. Tutaj jest Nars i one nie wyglądają aż tak ładnie, tak nie robią tego efektu wow w aparacie, jak widzę to na żywo. Może jeszcze za chwilę tutaj postawię lampę z boku i przy lampie to nagram, albo Wam przebitkę teraz pokażę. Ale ja chcę zrobić tak, że piękne te kolory są, cudowne, absolutnie stunning! E, paluchem sobie nałożę ten cień i ponoszę go dzisiaj cały dzień, zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. E, pędzla myślę, że nie ma sensu, bo pędzlem on będzie się, że tak powiem, kruszył, pylił, po prostu latał wszędzie, nie tam gdzie trzeba. No i tak jak Wam chyba wspominałam, to jest taki cień, który można wyjąć, e, przyłożyć do magnetycznej dużej paletki. E, no ale dobra, chodźcie troszkę bliżej. O, teraz jest za ciemno. Jest fajna pogoda dzisiaj, bo jest szaro. E, to jest taka moja, są moje ulubione warunki do nagrywania. A jakby to ta, ta orchidea z tyłu jest sztuczna. Dobra, palec biorę sobie. Niedużo, nie wciskam też jakoś bardzo mocno. Fajnie, że jest lusterko, ale do niego raczej mi się nie pomalowała. I ja ten produkt sobie wciskam dosyć mocno.
Przy linii rzęs tak rozmasowuję. Zaczynam od środka, dopiero później do, dookoła lecę. No, pięknie to wygląda. I końcówkę do góry. Wow. To będzie dla mnie, jak coś czuję, poziom miłości, e, dokładam jeszcze trochę, a la e, Moonstone z Bobbi Brown. Ja lubię takie pojedyncze, właśnie mocno błyszczące e, cienie, które mogą, że tak powiem, dobrze zagrać solo, ale też mogą być takimi e, toperami. On trochę mi się tutaj osypał, więc może nawet na mokro powinnam go nałożyć, ale tak to wygląda. Czekajcie, jeszcze może odrobinę jaśniej i chodźcie troszkę bliżej. Bez żadnego ringa, bez niczego. Nagram Wam przebitkę przy ringu, jak też to wygląda. Także bardzo delikatnie produkt jest wprowadzony, a wygląda moim zdaniem mega. He, wszystko powywoziłam, nie mam żadnej chyba mokrej bazy tutaj, więc ja po prostu może zrobię tak, że nie wiem, spryskam sobie, nie wiem jak to zrobić na mokro. Pomyślmy, trochę na palec, trochę może tak, no bo to już jest, to już jest mokre. Wow! Kurde, mam wrażenie, że on trochę szaro wypada w aparacie, ale jest o, to jest ładne! Jakie to jest śliczne! Jak to się pięknie mieni! Bo nie wiem, jak to aparat odda, ale uwierzcie mi na słowo, że jest sztos. I nawet nie próbuję, nie chcę moczyć, także biorę drugiego palca. Nie próbuję nawet nakładać pędzlami, bo jestem przekonana, że będzie śre- wow. Będzie średnio, więc taki sposób aplikacji jest też ok. Także ja sobie to teraz wcisnę i za chwilę, jak już produkt, że powiem, zastygnie, odparuje mi ta woda, to rozblenduję, bo nie chcę robić, um, nie chcę robić błotka, że tak powiem, na tych powiekach, ale mówię, mam nadzieję, że to aparat ładnie oddaje. Mega mi się podoba. No tak e, palce nad wciśnięte, tak delikatnie. Ślicznie, ślicznie, ślicznie. Jeśli lubicie fioletowe akcenty, różowe akcenty, właśnie coś iskrzącego, błyszczącego w waszym makijażu, to myślę, że to jest produkt dla Was. Więc em, ja teraz e, kończę tą część. Wrócę do Was po kilku godzinach, nie wiem, przynajmniej po siedmiu, żeby zobaczyć, jak się zachowują cienie, czy one zostały, czy są nadal takie intensywne. Jak wygląda mój korektor pod oczami, bo dzisiaj to korektor z gwiazdą odcinka, ale bardzo mi się podoba, jak wygląda mój makijaż. Prosty, lekki, błyszcząca powieka, błyszczący policzek. Okolica pod oczami jest rozświetlona, koloryt jest wyrównany i pomimo, że mam tak delikatny właśnie podkład na buzi, a mam tak mocno kryjący korektor, to wszystko wygląda tak, jak lubię. Bolało. Też, kochani, widzimy się na podsumowaniu Ale dajcie znać, co myślicie, bo mi się te cienie mega podobają i korektor też, także czuję, że będzie dobrze. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Kochani, przychodzę podsumować swoje pierwsze wrażenia, e, bo już jest dosyć późno, już około siedem osiem godzin mam na sobie e, makijaż i chciałabym go po prostu zmyć. Ale powiem Wam, że jestem zakochana w tym korektorze. Uważam, że wygląda przepięknie. Nic się nie pozbierało. Teraz jak patrzę właśnie z bliska, e, nadal, że tak powiem, ten poziom krycia jest zachowany, bo niektóre kosmetyki w ciągu dnia robią się takie półtransparentne, znikają, jak ostatnio Natasha Denona, ta złota paleta po prostu. Jak skończyłam nagrywać, to dwie godziny później e, <laughs> praktycznie wszystko mi z oczu po prostu zeszło, a ja naprawdę nie mam problemu z utrzymywaniem się e, cieni na powiekach, także tam jakaś dziwna sytuacja miała miejsce. Ale wracając do tego, co jest dzisiaj tutaj właśnie, że tak powiem, na celowniku. Zobaczcie, jak to wszystko nadal ładnie wygląda. Jeśli chodzi o cienie, myślę, że nadal e, są intensywne, są na miejscu. Oczywiście z tej strony nakładane na mokro, e, <laughs> mokrym paluchem. E, ten kolor jest mocniej widoczny, ale chciałam właśnie tak sobie przetestować e, ten odcień mm, w najprostszym, że tak powiem, e, wykonaniu, w najprostszej wersji, bo na makijażu, na większej ilości cieni myślę, że jako toper też się bardzo dobrze sprawdzi, ale powiem Wam, że korektor jest cudowny. Cudowny, jestem zakochana i pomimo, że te kremy C C nie są właśnie, powiedziałam, że nie są najbledsze, nie są najjaśniejsze, bo one też delikatnie oksydują, to ja kupię tą wersję rozświetlającą. Kupię, bo jeśli korektor tak wygląda, to jak będzie wyglądał ten krem C C, także jestem zakochana, więc kochani, pierwsze wrażenia, pierwsze wrażenia, bardzo, bardzo na plus. E, też nie czuję nic pod oczami, dalej jest taki efekt właśnie nawilżenia. E, jest mega, jest mega, pięknie się utrzymał, tak samo w tych miejscach, gdzie e, nakładałam e, właśnie pod podkład. Jest zwiększone krycie. Jest zwiększone krycie, bo ten podkład z Wella jest bardzo delikatny. Czasem się gdzieś wychodzę, mam powiedzmy szalik, czy zakładam, nie wiem, kaptur, cokolwiek, no to wiadomo, że ten makijaż gdzieś tam się troszkę może przecierać, bo ja nie mam w ogóle tendencji dotykania się po twarzy, absolutnie nie, absolutnie, więc wow, jestem zachwycona. E, dajcie znać, e, czy znacie te produkty, jak się u Was sprawdzają, czy może macie ochotę na więcej. No i w dniu, kiedy to widzicie, to Fenty wchodzi do, do Bootsa, więc, um, więc nie wiem, ciekawe, czy mi w Peterborough będzie, pewnie nie. W Cambridge widziałam, że szykują wyspy, także tam na pewno w centrum, w tym Bootsie Fenty e, będzie. E, chętnie pójdę, pomacam na żywo, zobaczę, e, co tam ciekawego e, mają. A z mojej strony to wszystko. Lecę robić sobie wieczorną kawę. Nieraz też o tej godzinie na kawę mam ochotę, no bo o, dlaczego nie? To był intensywny dzień, także jeszcze, żebym do końca dnia, <laughs> że tak powiem, dociągła, kawy się chętnie napiję. Także e, dziękuję za oglądanie. Kciuki w górę, fajnie, że jesteście. Widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.